Cześć! Witam Cię w serii nagrań Słownik Motywatorów. Słownik Motywatorów to seria, w której przybliżę Tobie 16 uniwersalnych motywatorów, które zostały zdiagnozowane przez Stevena Reissa i które włączył on do swojego kwestionariusza RMP. Mam nadzieję, że ta seria pomoże Tobie lepiej zrozumieć temat motywacji, a także zachęci do poznania własnego profilu motywacyjnego. Serdecznie zapraszam do oglądania materiałów. Pierwszym opisanym przez Stevena Reissa motywatorem jest władza. Władza mówi nam o potrzebie przywództwa i wywierania wpływu. Wbrew pozorom nie odnosi się jedynie do życia zawodowego, ale jest również bardzo widoczna w tym osobistym czy towarzyskim. Serdecznie zapraszam Cię do poznania swojego motywatora władzy.